LA. I love the truth. I love LA.
Siemaneczko, to jest mój pierwszy odcinek Zagrajmy na serwerach. Dzisiaj sobie pogramy w Skywarsy. Nie wiem, czy naprawdę, nie wiem, czy niektórzy... No może nie wiem, ale niektórzy chyba nie wiedzą na pewno, co to jest, ale zaraz powiem. Po prostu to jest takie coś, że każdy, jak widzicie, ma swoją wyspę i trzeba walczyć ze sobą o punkty. Tak, za każdą wygraną arenę dostaje się po 3 punktów. Ja mam akurat 93 punkty, ponieważ bardzo długo tutaj już gram. Naprawdę bardzo, bardzo długo. Więc tak, zaczynamy grę. Dobrze, mamy itemki, więc jest na start. Takie itemki to jest coś, to jest coś. Oj nie, mój Minecraft znowu zacina. Tak, właśnie, mój Minecraft jest taki, tak po złości mi wszystko robi, to jest takie... No właśnie jak to mi robi po złości, no. No ktoś mi strzela tutaj tymi, a ja normalnie sobie latam jakby nic, nic nie było. Ja właśnie go teraz normalnie, o. O, tak! Jak ja lubię, o! Nie udało mi się, przykro mi. Ale mi się nie udało. Dobrze, tak, budujemy się na środeczek, ale nie wiem, czy ktoś tam jest, bo nie zauważyłem. Nie, no tam na pewno ktoś musi być. Zawsze na środku jest tyle osób, że... Tak, to jestem ja! Mój Minecraft tak właśnie mi skraszował się... Nie, nie skraszował. Okej. Nie skraszował mi się, ale zaciął mi się. I dlaczego? Zobaczymy. Tak, nie.
Tak, 16 czanków, naprawdę, tak. 16 czanków mi tak zacina Minecraft, a na dwa wszystko i tak tak widzę. I teraz mi pięknie chodzi, dobrze. Ile? <laughs> Nie no. Ale jak nagrywam, na pewno nie będzie. Mam tylko 18 FPS-ów, tak. Nie, nie wierzę w to. Jak nie nagrywam, to mam 180 FPS-ów. A jak nagrywam, 16. Tak. Jestem właśnie, ten komputer jest taki... Na złość mi robi. A, 16 FPS-ów. No tak myślałem, że dzisiaj właśnie jak będę nagrywał. Właśnie nie wiem, właśnie nie wiedziałem właśnie, no, czy dzisiaj będę nagrywał, bo miałem jutro nagrywać, ponieważ naprawdę dzisiaj, no, nie miałem czasu, ale no, nie wiem, no, po prostu, no, nagrywam jakoś. No bardzo mi się chce, nie wiem, dzisiaj mam takie, normalnie taką motywację, taką, no nie wiem, no po prostu mam motywację. Ale dzisiaj nagram tylko jeden odcinek, ponieważ naprawdę nie mam czasu nagrywać więcej, ponieważ naprawdę dużo ludzi do mnie dzwoni i no po prostu <laughs> no nie mam czasu, ponieważ naprawdę muszę też swoje sprawy robić. Ale na pewno na ten odcineczek czas znalazłem, więc jest bardzo dobrze. <clears throat> Bo tam, ja wiem, co tam jest na środeczku, właśnie gdzie się teraz budujemy, jest łuk, więc uwielbiam to. Tylko że to jest skrzynka pułapka, tak. Jak otworzymy, to wybuchnie. Tak. Tak myślałem. Teraz odsuniemy się, dobrze, pięknie. Mamy wszystkie itemki. Tak, mamy wszystkie itemki. No mamy wszystkie itemki, no. My jesteśmy koksami. I właśnie mam plan kogoś zabić z łuku mojego nowego, który mam. Który mam, który mam, który mam. Okej, na shifcie tak. Na shifcie tak pójdę sobie. Nie, no nie na shifcie, żartuję sobie. Tak. Tam środeczek, mówicie. Tam środeczek. To ja nie idę na środeczek, ja idę po kolejne strzały. Przepraszam, że was tak zamulam, ale na zuku bardzo mi się dobrze strzela i właśnie potrzebuję łuczek. Łuczek potrzebuję. Tylko że mieczyka naprawdę takiego nie miałem. No a dirta mamy, dirta mamy, dirta, mojego ulubionego dirciczka. Czy nie zdaje wam się, że dirt wygląda jak kupa? Okej. Okej, nic nie mówiłem. Już nic nie mówię. Jej, mamy tak, strzały, dobrze.
Ła, uciekamy! Boję się. Dobrze. Nic się nie stało. Akurat na szczęście. Dobrze. Ach, trzeba to zebrać. 1, 2 i 3. Dobrze, skoczyliśmy. I myślę, że jeden łuk sobie zostawimy na dwójce. Trójka to... Trój, trzy, trzy. Dobrze, mamy wszystko dobrze ustawione. Mamy dwie skrzyneczki. Co tutaj było? Wow, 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 wow. Ja już tutaj normalnie. Wow, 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 wow. Ale mi zacina Minecraft. Zawsze jak nagrywam, mi zacina. To zawsze, po prostu zawsze. Tak mi na złość, tak lubi, tak. O, Maciek! Tak, The Wanted. Zrobię ci na złość. Będę zacinał. Żebyś, bo ty lubisz, jak zacinam. Tak. Się zacinam bardzo. Mam już tego dosyć. Po prostu mam już tego dosyć. Dobrze, jak spaniemy, mamy wodę. Tak, mamy wodę. Tam jest wylana. A tak się właśnie zapytam, skąd oni mają... Aha, aha. Okej. Też sobie wyleję, też sobie wyleję. I wiem, jak oni to zrobili. Wzięli wiaderko. Lawę. Nie, nie. Tutaj ma być lawa. Bierzemy wodę. Tutaj za tam. O, już. I mamy wodę. Tak, potrzebna jest bardzo nam woda. Jak na przykład coś by się stało. Czy coś to naprawdę jest potrzebne. A tutaj mamy nieskończoność tej wody, więc jest dobrze. Na przykład ten liść by spadł i po mnie. No, wszędzie wylewam wodę. Wszędzie, wszędzie. Nawet na tym moście. Nawet na tym moście. Tak, no po prostu jestem super. Nie wziąłem drewna. Ale mamy za to co? Co mamy? No co? No. Nie no, mamy to, dobrze, dobrze. To jest wszystko dobrze. Na razie, jak na razie. Po co mi obsydian, pomyślę? Po co mi to? Okej. Nie. Tak. Tylko że ja właśnie taki jestem nie myślę, dobra. Nic się nie stało. Nie, muszę to rozwalić. Muszę! Nie mogą, dobra. To. No tak, właśnie o tym myślałem. Co mamy? Jesteśmy na razie koksami. Jestem bardzo zadowolony z tego, że jesteśmy koksami.
Tak, czy może... Nie. Aha, możemy. Okej, nie wtrącam się. Aha, jeszcze potrzebny będzie nam łuk do pajęczynek. Pajęczynek. Uhu. Tak, właśnie o to mi chodziło. No, ja mam łuk, czemu ja go nie... Okej. Właśnie mówiłem o łuku. Co można zrobić z naszym łukiem? A ja właśnie jestem taki ułomny, debilski, że to właśnie takie coś zrobiłem. Idzie! Może ktoś mi wytłumaczyć, czemu on tam jest? A, tam jest, tam, tam, tam. Wiem, gdzie jest, wiem, gdzie jest. Ruff, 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 ruff. A się przestraszę, jak strzelę. No strzeliłem mu tam! Wow! Strzeliłem, ale nie w nogi. To jest właśnie takie moje nietrafianie chamskie, który jestem taki nietrafiający w nic. Nie umiem snajpić już, nie jestem snajperem, przykro mi. Gdzieś tu jest ten debilek, gdzieś tutaj jest. Co możemy zrobić w tym momencie? Naprawdę tego nie zakładam. Naprawdę. Dziewiąteczka. Ciasto możemy położyć. O, dobry pomysł. Dobry pomysł. Możemy sobie zjeść ciasto. Jestem głodny i muszę jeść ciasteczka. Muszę jeść ciasteczka. Nie. Proszę, tylko nie to. On ma łuk, on ma łuk, on ma łuk, on ma łuk. On ma łuczek, on ma łuczek i będzie po mnie. Aha, ten DJ coś tam, Tio coś tam umarł. Przykro mi, ale... Patrzcie, co teraz będzie. Musiałem to zrobić. Ale jest dobrze, dobrze. Dobra, dobra. Muszę się uspokoić. Boję się trochę. A, on mnie nie widzi, on mnie nie widzi. Proszę, nie zabieraj wody, proszę, nie zabieraj wody. Proszę, nie zabieraj wody, proszę, proszę, proszę. Nie zdążysz, Bala, się zabrać. Proszę, żebyś nie zdążył. Tak, dolecę do ciebie jeszcze. Zobaczysz. Jeszcze, kurczę, pożałujesz tego. A teraz będzie walka. On zabierze wodę. On zabiera...
Ten głąb. Proszę, żeby nie zabrał wody. Tak, zabrał wodę. Wiedziałem, że ten A co mi to? Mam drugą. I co mi teraz poradzisz na to? Ty myślałeś, że co? Dobra, jeju, wiem, że was zamulam tym, że se... O, jej! Tak, o, mój kolega jest na Skype, tak, fajnie, super, a ja teraz walczę. No, walczę, trzeba walczyć, trzeba walczyć. Trzeba walczyć ze wszystkimi, ze wszystkimi. Ja widzę jego mieczyk. Czy to jest jego mieczyk? Co teraz? I co teraz? Dobra, wygrałeś, chamie. Wygrałeś. Ale fajnie. Level mam, level mam. Tak, jej, mam level. Jeju, jaki w ogóle gości. On ma game mode na 100%. Jak on tak wyrzuca sobie, kurczę, to. Takie coś, takie coś. No normalnie. No. To będzie chyba na tyle w tym odcinku. Nie udało nam się wygrać. Tak, nie udało. Ile mam punktów? 91. Straciliśmy 2 punkty. Dobrze, no to subskrybujcie, komentujcie, naprawdę jak będziecie subskrybować, naprawdę to będzie mnie bardzo, bardzo, no będę dużo nagrywał na pewno, więc jeszcze ogłoszę to, że na pewno nie będę tylko nagrywał z Minecrafta, bo na pewno u mnie jeszcze mogą na kanale się pojawić gry, jak na przykład, pogramy sobie w GTA, nie jestem pewien, ale może jak coś takiego, coś kupię takiego, bo mam PS3 i mam zamiar właśnie GTA 4, naprawdę mam zamiar tylko kupować GTA 5 i chyba będę z GTA 5 nagrywał, ale nie jestem pewien, czy na pewno będę chciał to kupować. Więc tak, naprawdę subskrybujcie, <laughs> komentujcie, jeszcze raz to powtarzam, więc i pa, pa!